Cześć! Przed nami w remoncie kolejny Zetor siedemdziesiąt jedenaście. A w Zetorze będziemy robić skrzynię biegów. Ogólnie problem jest z czwórką. Czwórka rechocze. Będziemy rozbierać. Najpierw zdejmiemy pokrywę tu z góry skrzyni biegów. Zobaczymy, co się dzieje. Jak, jak, jak wyglądają koła zębate, jak łożyska. I będziemy podejmować decyzję, czy wyjmujemy skrzynię całą, czy, czy tylko rozpoławiamy się na silniku i skrzyni biegów. Zobaczymy. Mamy zdjętą pokrywę skrzyni biegów. Wszystko jasne. Jak widać na czwartym biegu w tym miejscu nie ma w ogóle zęba. Jest ten, jest wyłamany. Także trzeba będzie na trzy części rozpoławiać. Wyjmujemy, wyjmujemy całą skrzynię biegów. Wyjmujemy cały górny wałek i wymieniamy. I wymieniamy te koło zębate. Przy okazji zweryfikujemy też inne koła zębate. Zobaczymy, jak wyglądają. I działamy dalej. Pokażę, jak my się rozpoławiamy. Tutaj pod skrzynią biegów ustawiliśmy stolik. Stolik, który jest na kółkach. Później właśnie odkręcamy od, od mostu i wyjeżdżamy całą skrzynię biegów na stoliku. Tutaj pod silnikiem mamy ustawiony wózek. Wózek, który jest właśnie odwrotnie. Część jezdna wózka jest pod misą olejową. Część stała jest w kierunku przodu. Teraz będziemy mogli tą skrzynią wyjechać. Jechać z nią gdzie tylko będziemy chcieli. Tak żeby było nam wygodnie. Jeżeli macie jakieś inne sposoby na to, żeby skrzynię biegów wyjmować, to piszcie w komentarzach. Chętnie dowiem się waszych sugestii, waszych pomysłów. Tu jak widać tego jest mokro. Będziemy to wszystko uszczelniać. Tak samo zajrzymy do sprzęgła. Jaki jest stan sprzęgła. Zobaczymy stan smeringa. Tu też widać, że jest mokro, to się leciało. To od razu uszczelnimy. Też w przyszłości chcę taki zbudować wózek taki długi, który właśnie będzie umożliwiał rozpoławianie się ciągnika i wyjmowanie skrzyni biegów za jednym ustawieniem. No ale to czas pokaże, kiedy to nastąpi.
Dobra. A dodatkowo jeszcze, żeby wyjąć skrzynię biegów, tutaj wymontowaliśmy wałek od kolumny kierowniczej, który idzie do kierownicy, żeby nam tutaj nigdzie nie wadziło, nie zaczepiało. Też kabinę podwiesiliśmy na pasach, żeby ją lekko do góry unieść, żeby nam na skrzyni nie leżała. Dobra, rozbieramy dalej. Mamy skrzynię już wyjętą. Skrzynię y, mamy na stoliku, jak widać. Stolik się sprawdził. Teraz możemy sobie spokojnie wszystko rozbierać. Jak tam widać, wodzik został od womu.
Się ostał. Teraz.
I rozbieramy. Mamy tutaj synchronizator czwartego i piątego biegu. Jest to zbudowane w ten sposób. Tu ogólnie mamy wyłamany ząb, tutaj w tym miejscu na czwórce. Jak również nie było też piesków i sprężyn od synchronizatora, które zatrzaskują przesuwkę, żeby się nie cofała. Jest to zbudowane w ten sposób. To są hamulce synchronizatora mosiężne. Widać, że na czwartym biegu jeszcze hamuje prawidłowo.
Jest luka, nie?
No, jest luka i, i jest opór, czuć, że hamuje. Natomiast na piątym biegu już ten hamulec nie działa. Już on się obraca. Nie ma tego hamowania.
I brak luzu.
Brak luzu. No i teraz udamy się po części. Kupimy koło od piątego biegu, pieski synchronizator i koło czwartego biegu.
Tu ogólnie jest wgryziony, nie? To koło. Nie wiem, czy to będzie widać. To gdzieś pogryziony.
A no i też ten wałek sprzęgłowy, bo tutaj dodatkowo widać wyszery.
O, tu widać, o. Niam, niam, niam robiony był. O, jak ładnie. Pogryzło.
Stan reszty kół zębatych i łożysk skrzyni biegów jest dobra, także to tylko skupimy się na tym. No i tyle.
Dziękujemy.
Także tak, mamy już złożoną skrzynię biegów. Jest tu złożony ten synchronizator czwartego i piątego biegu. Tu już wszystko wałki podokładane. Tutaj reduktor. Mam wszystko pomyte. Sam już ogarnęliśmy koło zamachowe, smering wału korbowego, sprzęgło. Też tutaj jest tu ogarnięte łożysko oporowe.
No i teraz spławiamy się do mostu. Później silnik do skrzyni biegów. I składamy dalej. Jak, jak widać, mamy już pospawiane.
Co ciepło, to ciepło.
Spławiliśmy się między skrzynią biegów a silnikiem. To samo z tyłu z mostem. Wszystko udało się zrobić na tych stolikach. Także nie było większego problemu. Wszystko kwestia tylko dobrego wypoziomowania. I składamy dalej to, to co zostało.
Posadzki dobre wydane.
Założymy jeszcze tutaj pokrywę skrzyni biegów. I następnie zaczniemy montować tutaj ślimak do kolumny. Też tu mamy taką małą wpadkę, bo kulki nam się wysypały do środka. Musimy je pozbierać, poukładać, żeby wszystko było tak jak należy. I działamy dalej. Jak widać, już teraz bliżej końca. Mamy już kolumnę kierowniczą złożoną. Ogólnie było sporo zabawy z tą kolumną. Te kulki te wszystkie, które w środku trzeba ułożyć, to jest masakra, ale udało się. Temat ogarnięty. Już tu niewiele zostało. Podłogi, zbiorniki, schodki, trochę instalacji, osłon i, i będzie traktor do wyjazdu.
Będziemy śmigać. Wszystko jest okej.
Coś co, coraz bliżej końca.
No i będziemy odpalać laleczkę. Cykniemy. O, coś tu się pali. Damy gazu full i luzik mamy, szukamy. O! Gaz śmiesznie. Tak o. Skrzynia została zrobiona. Mamy jedyneczkę, coś tam wrzucamy. Jedziemy dwójeczkę. Nie, jedziemy jedyneczką. Zobaczymy. O, coś jedzie. Kurczę, jak fajnie. Taka wygoda, jak w Mercedesie S-klasa. O, jedziemy czwóreczko, nic nie dudni. A, drzwi dudnią. Jedziemy. Na razie wszystko w porządku. I piątka, cyk! Jedziemy. I cichutko, nic się nie dzieje. Eleganckości. Chyba powinien być zadowolony. Nic nie stuka, nic nie puka, jak wcześniej. I cyk, czwóreczka. O, i bez zgrzytu. Manewry wojskowe, jaka skrętna maszyna. O, w skrzyżowaniu. I się zawraca. Takie kurde dobre traktory. Ale wszystko w porządku. Na szczęście. Hamulce przy okazji zrobiliśmy, brzytwy, o, hop, stoi. Powinni. I teraz trójeczka i dzida.